Witam w kolejnym odcinku podsumowania małych inwestycji. Zapraszam do oglądania. 1. Kolejny etap frezowania Alei Krakowskiej. Drogowcy po ostatnim etapie frezowania jezdni w kierunku centrum kontynuują remont nawierzchni tej ulicy. 2. Nowe przejście dla pieszych na Pradze. Otwarto nowe i bardzo potrzebne przejście dla pieszych na skrzyżowaniu Ostrobramskiej, Poligonowej i Grenadierów. 3. Koniec remontu pętli Witolin. Miasto w ostatnich tygodniach zakończyło wymianę nawierzchni na pętli Witolin. 4. Remont ulicy Daniszewskiej. Na omawianej ulicy wymieniono nawierzchnię w rejonie ulicy Annopol. 5. Budowa kanalizacji. W ostatnim czasie wodociągowcy wybudowali kanały pod ulicą Szpotańskiego. 6. Nowa nawierzchnia na Popularnej. Oprócz Alei Krakowskiej i kilku innych ulic wymianę nawierzchni przeszedł również fragment ulicy Popularnej. 7. Remont nawierzchni Alei Prymasa Tysiąclecia. Drogowcy wymienili nawierzchnię tej drogi na jezdni dojazdowej na całym jej odcinku Wolska-Górczewska. 8. Zmiany w zespole Wiśniowa Góra. Zmieniony zostaje numer przystanku 01 na 03. Uruchomione zostają nowe przystanki. 01, zlokalizowany przy Alei Dzieci Polskich za skrzyżowaniem z Mchów w kierunku Międzylesia. Przystanek funkcjonował będzie jako na żądanie dla 119 oraz 147. 02, zlokalizowany przy Alei Dzieci Polskich, przed skrzyżowaniem z Mchów w kierunku Starej Miłosnej. Przystanek funkcjonował będzie jako na żądanie dla linii 147. Od 18 grudnia 119 i 147 kursować będą według nowych rozkładów jazdy. 9. Nowa sygnalizacja świetlna na pograniczu Bielan i Bemowa. Na ulicy Generała Maczka przy ulicy Niedzielskiego na przejściu dla pieszych zainstalowano nowy system sygnalizacji świetlnej. 10. System Redlit. Drogowcy zainstalowali system Redlit na skrzyżowaniu Łopuszańskiej i Alei Krakowskiej. 11. Nowe przejście dla pieszych na Kole. W ulicy Księcia Janusza wyznaczono nowe przejście dla pieszych przed skrzyżowaniem z ulicą Siedzikówny Inki. 12. Przeprowadzka taboru. Miejskie zakłady autobusowe przeniosły pojazdy typu Solaris Urbino 18 CNG z zajezdni Kleszczowa na zakład Płochocińska. To na tyle. Dzięki za uwagę.